Witajcie drodzy widzowie, tu Piciu. Dzisiaj chcę Was zaprosić na spacer z Piciem do kaplicy Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa Dziesiątego. Wydaje mi się, że nikt tego jeszcze nie pokazał. Bractwo Kapłańskie Świętego Piusa Dziesiątego, czyli tak zwani lefebryści. Tradycyjna msza święta, która po prostu yy, pokazuje, jaki był Kościół przed Soborem Watykańskim drugim i wydaje mi się, że nikt tego jeszcze nigdy nie pokazał. Chciałbym pokazać, jak wygląda w Poznaniu kaplica Świętego Bractwa, Świętego Piusa Dziesiątego, Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa Dziesiątego, jak wygląda msza święta. Myślę, że Wam się to podoba. Zapraszam Was, spodoba. Zapraszam Was do dzisiejszego spaceru oraz do zobaczenia, jak wygląda msza święta w Bractwie Kapłańskim Świętego Piusa Dziesiątego. Zapraszam. Zapraszam Was na spotkanie właśnie z Bractwem Świętego Piusa Dziesiątego. Drodzy widzowie, Bractwo Świętego Piusa Dziesiątego zostało założone przez arcybiskupa Marcela Lefebvre, który zbuntował się przeciwko polityce papieża Jana Pawła drugiego i założył własne bractwo, wyświęcił własnych biskupów i rozpoczął kampanię odprawiania mszy świętej trydenckiej, bo po soborze, po Soborze drugim Watykańskim było tak, że była tylko msza święta posoborowa, czyli Novus Ordo Missal, a arcybiskup Marcel Lefebvre chciał zrobić tak, żeby wszędzie na świecie odprawiała się msza święta trydencka. Powiem wam tak, że Bractwo Świętego Piusa Dziesiątego rośnie w siłę. Coraz więcej ludzi właśnie do mszy świętej tradycyjnej się odnosi, wraca. Dlatego chciałem wam dzisiaj pokazać to, co może nikt nie pokazuje. Msza święta trydencka w Bractwie Świętego Piusa Dziesiątego. Zapraszam.
Witajcie ponownie, drodzy widzowie. Zaczyna padać deszcz. Jesteśmy na miejscu. Zapraszam Was do kościoła Bractwa Świętego Piusa Dziesiątego. Tutaj jest przeorat, dom, a tutaj kaplica, kościół, w którym są odprawiane msze święte. Zapraszam Was. Wchodzimy do kaplicy. Zaczyna padać coraz bardziej, nie mam parasola, ale to nie przeszkadza. Zaraz wchodzimy. Tu jest przeorat Świętego Piusa Dziesiątego Bractwa Kapłańskiego. Zapraszam. Zapraszam Was, drodzy widzowie, do kaplicy, praktycznie kościoła Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa Dziesiątego w Poznaniu.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Oremus.
Amen.
Ideo Dominus Sancta Omnia Dominus
Et
Sancta Domine Deus Salvator Sanctum
In
Obiecta mortem cetera Deus nostrum Christus est memoriam conturbation.
Spera in Deo Domino,
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum.
Ideo Domine.
Ora pro nobis peccatoribus.
Obiecta Domine. Beato Maria Virgine, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptista, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus Sanctis et vobis orate, quia peccavi considerationem verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, et omnes Sanctos et vos orate, ora pro me ad Dominum Deum nostrum.
Miserere Domini nobis et dimissis peccatis nostris,
Amen.
Confiteor Deo omnipotenti Patri, Creatorem caeli et terrae, et.
Miserere vestri omnipotens Deus et dimissis peccati vestris perducat vos ad vitam aeternam.
Amen.
Domine Deus nostrum, dimissi peccata nostra, omnipotens Deus in iniquitas misericordia nostra.
Amen.
Deus misericors vivificat nostra.
Christe
Ostende nobis Domine misericordiam tuam.
Miserere
Domine sapientiam meam. Dominus vobiscum.
Spiritu.
Oremus. Os iusti meditabitur sapientia timor eius loquatur dicium lex Dei eius loquatur ipsius. Noli murari mei lateris sanctis lateris facientis iniquitatem. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Os iusti meditabitur sapientia, timor eius loquatur iudicium, lex Dei eius in corde ipsius. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison. Kyrie Christe Kyrie eleison.
Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter magna ingenia tua. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria. Dominus vobiscum. Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Oremus. Desiderium animae Spiritus Christi, Domine, voluntate Dei nobis nostra.
Drodzy widzowie, chciałem wam pokazać dzisiaj to, co mogłem z Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa Dziesiątego. To jest właśnie ten kościół Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa Dziesiątego. Ludzi, którzy zachowują tradycję katolicką. Zobaczcie tylko jeszcze książki.
Dziękuję Wam, drodzy widzowie, za dzisiejszy spacer. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Chciałem Wam pokazać coś, czego nikt inny nie pokazuje. Jak wygląda Bractwo Kapłańskie Świętego Piusa Dziesiątego i Kaplica Poznańska. Dziękuję, że obejrzeliście. Pozdrawiam Was. Jeżeli interesuje Was to, to jeżeli możecie udostępnić, pokażcie innym ludziom, aby zobaczyli, że Bractwo Kapłańskie Piusa Dziesiątego pokazuje nam tradycję katolicką, która nie poddaje się temu posoborowemu kościołowi, który powstał po Soborze Watykańskim drugim. Dziękuję Wam za obejrzenie. Do zobaczenia. Pa, pa.